Cześć, z tej strony Dodek. Chciałem Wam pokazać moją dobrą bitwę niszczycielem czołgów Hetzer. Niszczyciel ten jest pojazdem historycznym. Jego prawidłowa nazwa jest Jagpanzer 38T, jeżeli byście sobie chcieli poszukać. Pojazd, który jest przedstawiony w grze, jest pojazdem ciekawym i niewątpliwie należy do jednego z fajniejszych czołgów na czwartym tierze, ze względu na haubicę 10,5 mm. Również posiada bardzo ciekawy pancerz. Z przodu jest to 60 mm, jarzmo działa ma kolejne 60 mm. Pancerz jest pod takim kątem, że dla większości czołgów czwartego tieru jest nieprzebijalny. Wadą są boki i tył. Z boku jest to 20 mm, gąsienice mają 15 mm, tył ma tylko 8 mm. Więc jeżeli ktoś do Was strzeli z haubicy z boku lub z tyłu, to raczej zejdziecie na jednego hita. Pojazd porusza się z prędkością 42 km do przodu, 11 do tyłu. To akurat jest zgodne z parametrami historycznymi. Natomiast działo, które jest tutaj zamontowane, ta haubica była tylko w projekcie. Ostatecznie nie został on zrealizowany z powodu ergonomii. Po prostu celowniczy był z prawej strony, ładowniczy z lewej i nie był w stanie skutecznie ładować pocisków. Wróćmy szybko do gry. W tym momencie wyświetlił się nam Lux. Niestety zatrzymał się, dostał strzał z haubicy. No i skończyło się to dla niego, jak się skończyło bitwę, już można oglądać z garażu. Jadę dalej. W tym momencie zarobiłem z boku od M3 Stuarta. No jak widać, jest to bardzo mięciutki czołg z boku i z tyłu. Stuart ma bodajże chyba 50 mm penetracji z podstawowych pocisków, natomiast nie jestem tego pewien. Próbuję sobie z lewej strony troszeczkę podświetlić wszystkie czołgi, które tam są, niestety niczego nie widzę. Natomiast w tym momencie zaświeciło mi się bardzo kuszący czołg brytyjski lekki w tym momencie z prawej strony, który również mam na hita ze względu na cienki pancerz, więc powoli podjeżdżam pod górkę. Celuję, strzelam, no i jednego mniej.
Zagrałem w tej grze bardzo agresywnie, właśnie ze względu na losowanie, czy czwarte tiery, no to większość tych czołgów mam właśnie na jeden strzał z tej haubicy, dlatego ten czołg jest, no, wydaje mi się, że troszkę niedoważony, właściwie zbalansowany. Kolejny czołg, kolejny czołg. W tym momencie bardzo niebezpieczna sytuacja dla mnie. PZ-1C, czołg bardzo szybki, zwrotny, z magazynkiem, który bardzo szybko ładuje, a się obracam tylko 30 stopni na sekundę. Bardzo, bardzo fajna postawa gracza z mojej drużyny, który natychmiast, jak widział, co się dzieje, asekurował. Tutaj przed chwilą się pojawiły dwa niszczyciele. Właśnie miałem nadzieję, że się podświetlą. Strzał jest bardzo szczęśliwy z daleka. Jednak haubica nie należy do zbyt precyzyjnego typu działa. Miałem nadzieję jeszcze na jeden frag, niestety uciekł za górkę Valentine i szybko zginął. Jadę dalej. Już bardzo ostrożnie, ponieważ w tym momencie mogę być pod ostrzałem z boku, który no, dla Hetzera jest śmiertelny. Teraz ostrożnie jadę w stronę kolejnych czołgów. Ponieważ w tym momencie już jestem, mogę być wbity z lewej. Została jeszcze artyleria, więc nie chcę puścić losu. Zanim dojadę do kolejnego przeciwnika, to może sprzedam kolejnym ciekawskim momencie. Podczas Powstania Warszawskiego ze zniszczonego Hetzera wyciągnięto działo i było używane na barykadach. Poszukajcie sobie na Wikipedii hasła działo chwat. Tutaj z prawej zaraz mi się wyświetli czołg PZS-35, natomiast z lewej właśnie mi się wyświetlił amerykański niszczyciel. Sytuacja dosyć niekomfortowa. Szczęśliwie udało się jakoś to szybko załatwić. Strzał z boku wystaje teraz, wyświetli się radziecki czołg. Niestety baza jest kapowana i skapowana i zdążę oddać tylko jeden strzał. I niestety nie powiększy się liczba fragów. Myślę, że to była dosyć interesująca bitwa ze względu na swoją dynamikę. Udało się zadać 1600 obrażeń i 5 fragów. Otrzymałem 991 doświadczenia. Myślę, że jak na czwarty tier jest ok. Zapraszam do kolejnych moich powtórek. Do zobaczenia.